Tak właśnie myślałem, że Stalowy Samuraj poruszał się dziwnie. A więc to była inna osoba wewnątrz tego kostiumu. Kościół! He, ja? Co? Właściwie jest jedno zdjęcie, które zachowałem. Zdjęcie? Znaczy, no, danych? Tak, zdjęcie na mojej kamerze cyfrowej. Co? Pokaż nam, szybko! Nie ma mowy, człowieku. Nie, jeżeli nie przestaniesz się tak na mnie patrzeć. Teraz! Proszę, oto jest to zdjęcie. A, Stalowy Samuraj od tyłu. Cóż, patrzeć na to zdjęcie jest trudno cokolwiek powiedzieć. Obawiam się, że to mógłby być ktokolwiek wewnątrz tego kostiumu. Pańska opinia, panie Wright? Zgadzam się, wysoki sądzie. To nie jest decydujący dowód. Przykro mi, to nie wygląda na dowód, którego potrzebowaliśmy. Zaraz je zwrócę. Chwila, Phoenix. Mia? O co chodzi? Popatrz na to zdjęcie jeszcze raz. To jest to, Phoenix. To zdjęcie jest dowodem, którego potrzebujesz, żeby wygrać tę rozprawę. Co? Wysoki sądzie, czy mogę zobaczyć to zdjęcie jeszcze raz, proszę? Oczywiście. Nie widzę powodu, dlaczego nie. Dlaczego nie? Phoenix, pokaż mu. Jest tutaj jasna, decydująca sprzeczność z faktami, które do tej pory znaliśmy, w tym właśnie zdjęciu. Znajdź niecodzienność w tym zdjęciu. Poprzez ekran dotykowy. Co jest niecodzienne w tym zdjęciu? Krzaki? Nie. Stalowy samuraj? Nie. Samurajska włócznia? Nie. To jest numer studia. Numer studia numer 2! Gdzie Hammer był zabity? Wow, w studiu pierwszym! Ale tu mamy studio drugie. Studio drugie. A więc Stalowy Samuraj nie poszedł do studia pierwszego. On był w studiu drugim. Co on tam robił? My nie wiemy. Ale to daje nam tak wiele nowych możliwości, że aż strach o tym myśleć. To znaczy, że osoby w chatce w studiu drugim, one mogły być mordercami. No i oczywiście pokazujemy numer studia, który przedstawia to zdjęcie. Take that. Wysoki sądzie, proszę na to popatrzeć. Widzę brama. Czy mogę przyciągnąć pańską uwagę do numeru na tej bramie? Numeru? A, tak. Cóż, troszkę ciężko zobaczyć, ale wygląda na dwójkę. Na pewno nie jedynka, wysoki sądzie, czyż tak? A! Wierzę, że pan Edgeworth widzi, do czego już zmierzam. Ale to jest niemożliwe. Huh? O co tu w ogóle chodzi? Proszę wyjaśnić, żebym mógł być tak samo zszokowany jak reszta z sali sądowej. Dobry tekst od sędziego znowu. Użyję tej mapki studia.
Ciało zostało znalezione tutaj, w studiu pierwszym. Jednak to, co tu widzimy na tym zdjęciu, co my widzimy na tym zdjęciu zrobionego w dniu o godzinie zabójstwa. Tutaj nie ma jedynki na bramie w tym zdjęciu. Wysoki sądzie, oto jest prawdziwe miejsce zbrodni. Pokaż sędziemu, gdzie doszło do morderstwa. Tutaj nie trzeba długo wyjaśniać, oczywiście studio drugie. Tutaj, w studiu drugim. Rozumiem, to mogłoby wyjaśnić dwójkę na tej bramie na zdjęciu. Wysoki sądzie, myślę, że to bardzo prawdopodobne, że do morderstwa doszło studia drugiego. Jest tam przyczepa, ścieżka była zablokowana, nie było tam żadnych zdjęć. Ścieżka, znaczy chatka była właśnie tam, a więc można było bez problemu popełnić morderstwo. Naprawdę, to jest naprawdę znakomite miejsce na przeprowadzanie morderstwa. Jak możecie sobie przypomnieć, jest nie przyczepa, chatka w studiu drugim. Teraz, tamtego dnia przebiegało tam spotkanie w tej samej chatce. Była przerwa w tych całych spotkaniach równo o godzinie śmierci. Podczas tej przerwy pan Salmonella i pani Diveskes jedli steki na zewnątrz. Oni wtedy byli na miejscu morderstwa. A co to oznacza? Że oni są podejrzani. Ścieżka do studia drugiego była zablokowana. Tak właśnie słyszeliśmy. Ścieżka została zablokowana o 2:15. W innych słowach ofiara poszła do studia drugiego przed tamtym czasem. Tak, przypuszczam, że to byłaby prawda. Pamiętacie zeznania pana Salamanelli? Pozwoli pan, że przypomnę. Powiedział, że nikt w tej chatce nie jest winny, ponieważ on nie mógł pójść do studia pierwszego. Jednak teraz jest wszystko odwrotnie. Tylko ktoś w tamtej chatce mógł popełnić to morderstwo. Oni byli jedynymi osobami z dostępem do miejsca zbrodni, studia drugiego. Cisza, cisza! Obrona doszła do następujących wniosków. Miejscem zbrodni było studio drugie, to raz. Po drugie, osoba, którą widziała pani ochroniarka, pani Oldbag, była ofiara, pan Jack Hammer. Po trzecie, pan Hammer z jakiegoś powodu poszedł, ukradł kostium stalowego samuraja. Potem poszedł do studia drugiego. To jest szaleństwo, this is madness! Jack Hammer był ofiarą, ofiarą! Dlaczego on mógłby kraść kostium stalowego samuraja? Sugerujesz, że chciał zakryć fakty swojego własnego morderstwa? Cóż, nie, oczywiście, że nie. A może masz dowód? Pokaż mi dowód, że ofiara Jack Hammer ukradła kostium. Mamy dowód. Mam dowód.
Ty masz? Masz, panie Wright? Teraz oni są wszyscy tak bardzo zaskoczeni, że czuję się o wiele mniej pewny siebie. Ale i tak myślę, że mam rację. Oto jest mój dowód, że ofiara Jack Hammer ukradła kostium. Gdzie to jest? O, tutaj jest. Pusta butelka. O tym jeszcze nie mówiłem, ale tabliczka na wierzchu tej butelki mówi tabletki usypiające. Do kogo mogła należeć butelka z tabletkami usypiającymi? Do Jacka Hammera. Po co mogła zostać użyta? Żeby odurzyć Powersa, który spał w swojej przebieralni. To nie był sen ze zmęczenia. On po prostu został potraktowany środkiem nasennym przez Hammera. I to jest dowód, że Jack Hammer planował ukraść kostium Willa Powersa. Take that! Oto jest. Pusta butelka medyczna? Znalazłem to na stole w strefie dla pracowników. Tego samego stołu, gdzie pan Hammer i pan Powers jedli lunch. Tabliczka mówi napisy, na tej tabliczce jest napisane tabletki usypiające. Tabletki usypiające? Oskarżony pan Powers spędził całe popołudnie śpiąc. On został odurzony przez pana Hammera. To było przez Hammera zaplanowane. Chwila, moment. Ta butelka wnosi troszkę podejrzeń, tak. Ale nie ma dowodu, że pan Hammer jej użył. Wysoki sądzie, mam pewien pomysł. Przeprowadzić test krwi Powersa. Przeprowadzić test odcisków palców na tej butelce. Przeprowadzić śledztwo ciała Hammera. Najrozsądniejszym pomysłem jest sprawdzenie odcisków palców na butelce. Powinny to być oczywiście odciski Hammera. Pomysł? No dobrze, wysłuchajmy tego pomysłu. Chciałbym sprawdzić, czy nie ma na tej butelce jakichś odcisków palców. Jeżeli moje przypuszczenia są prawdziwe, odciski pana Hammera powinny być na tej butelce. Przypuszczam, że ma pan rację. Bardzo dobrze. Sąd bierze pod posiadanie tą butelkę. Daliśmy pustą butelkę dla sędziego. No i co dalej? Sąd zawiesza postępowania na dzisiejszy dzień. Zeznania Cody'ego Hawkinsa odsłoniło nowe możliwości w tej sprawie. Tak naprawdę wszystko mogłoby się potoczyć zupełnie inaczej niż na początku przypuszczaliśmy. Stalowy samuraj, którego widziała pani Oldbag, mógł być... To mógł być ofiara pan Jack Hammer. Miejsce zbrodni nie było studio pierwsze, lecz studio drugie.
I ci ludzie w przyczepie byli tam w dniu właśnie o godzinie morderstwa i mieli czas, żeby to morderstwo popełnić. Panie Wright? Tak, wysoki sądzie? Pańską pracą domową jest znaleźć odpowiedzi na następujące pytania. Dlaczego pan Jack Hammer ukradł kostium Stalowego Samuraja? I także, kto go zabił i dlaczego? Proszę znaleźć odpowiedzi na te pytania do jutra. To jest dużo pracy domowej. Panie Edgeworth? Hmm? Musi pan po prostu, no, przebadać jeszcze raz tą sprawę. Ponad wszystko musi pan jednak wszystkie zarzuty co do pana Willa Powersa oczyścić. Tak jak pan mówi, wysoki sądzie. Rozprawa zostanie przedłużona do jutra. I to jest już ostatnie przedłużenie. Bardzo dobrze. Sąd przerywa sprawę na dziś. Uff, ale pięknie. No po prostu pięknie. To jest piękne. Zaczęło się po prostu od takich nie do końca znaczących zeznań reżysera, że jadłeś czy nie jadłeś ten stek, potem Cody. Miałeś czy nie miałeś aparat, robiłeś zdjęcie czy nie robiłeś, ale co z tego po prostu wynikło, to jest niesamowite. Uuu, to było blisko. Tak naprawdę zostaliśmy ocaleni o włos, ale to wszystko, co się tutaj liczy. Tak naprawdę już, naprawdę, serio myślałem, żeby już pójść do domu około 3 razy podczas tej rozprawy. I ja też. Naprawdę? Wy oboje wyglądaliście tak pewni siebie. Ha, może powinienem rozpocząć szkołę aktorską. To znaczy no, karierę w aktorstwie. Byłem gotowy, żeby uznać pana za martwego około 3 razy właśnie w tamtej sali sądowej. Ja też. Martwy? Oho, oczywiście tylko żartujemy. Na pewno? Ja nie żartowałem. Teraz, panie Powers. Idziemy wykonać nasze ostatnie śledztwo w tej sprawie. Ale obiecuję panu. Znajdziemy prawdziwego zabójca przed jutrzejszą rozprawą. Jasne, dzięki. Ciąg dalszy nastąpi. Ta, ta, ra, ta, ta, to wszystko na dziś. I znowu muszę załyczyć.
Była Nesty, nie ma Nesty. O nie, piję herbatę podczas nagrywania, nie, znowu ten stereotyp. Kurde, <laughs> nawet nie zwróciłem na to uwagi. No ale naprawdę, wybaczcie, jeżeli będzie się wydawało, że mam zatkany nos podczas, tak jak podczas nagrywania zagrajmy w Worms Forts Oblężenie, pierwsze filmy, które stworzyłem z podkładem głosowym swoim własnym. Mówię, przepraszam, ale byłem chory. No, tak mnie teraz sucho jest po prostu w gardle, że powinniście być wdzięczni, naprawdę. A nie, dobra. Jakoś przeżyję, wy też oczywiście przeżyjecie, bo wy tylko musicie to oglądać. Ale okej. Trzeba czasem poświęcić się dla tych 500 niemalże widzów. Okej, i co dzisiaj odkryliśmy? Czego tu nie wymieniać po prostu? No, pan Jack Hammer tak naprawdę mógł być większym draniem niż Will Powers. To nie był Powers! Teraz mogę to już na pewno powiedzieć. Tak, z zeznań Cody'ego i Sala Manelli dowiedzieliśmy się naprawdę mnóstwo, naprawdę to wszystko z tym, po prostu z tą muzyką, jak mówię, Corner 2001, to jest świetne, to jest po prostu wszystko, na co powinna się składać dobra gra. No i kto by, znaczy no po prostu anime z Phoenixa Wrighta to byłby naprawdę strzał w dziesiątkę. Ale okej, dobra, dość gadania o Phoenixie Wrighcie, na dziś kończymy. Na razie, cześć!